Stało się, stało się. E, konkurs na pięćdziesiąt złotych PaySafeCarda wygrywa użytkownik. E, dobra, od razu wam mówię, żebyście nie czuli się jakoś poszkodowani, no bo było sto parę osób. E, będę promo. Promowanie kanałów. E, zostawcie komentarz, czy chcecie promo, to by było bardzo fajne. E, no, promo by było naprawdę spoko, myślę. Zostawcie w komentarz, czy chcecie te promo, to ja na następnym filmiku zrobię promo. E, promowanie. Dobra, ale wiem, że wszyscy tylko na to czekacie. Użytkownik szczęśliwy, który wygrał przez pewną maszynę losującą. Był to użytkownik Nikt Nikt. Eee, skojarzę go, on był jeden z pierwszych moich e, subskrybentów. Eee, no, no to nikt, nikt, zgłoś się do mnie. Eee, przekazuję ci tego te pięćdziesiąt złotych PaySafeCarda. No, i no i gratuluję. No i napiszcie, czy chcecie promo. Cześć.